Rząd PiS kolejny raz pokazał, że nie chce rozmawiać z osobami z niepełnosprawnościami i ich rodzinami. Po trwającym kilka dni proteście stacjonarnym w Sejmie niepełnosprawni kolejny raz wyszli na ulicę, by walczyć o godne życie.
Mamy takie same potrzeby. Chcemy godnie żyć. Chcemy, żeby nas państwo wreszcie zauważyło, a nie traktowało jak ludzi dziesiątej kategorii. To jest po prostu skandal, co się dzieje.
Opiekunowie osób niepełnosprawnych i dorosłe osoby niepełnosprawne domagają się w Sejmie podniesienia renty socjalnej do poziomu minimalnego wynagrodzenia.
Poseł Krzysztof Śmiszek, panie pośle, protestują, jeżeli mają, zabiera, nic nie daje, a obiecuje. Jak pan ocenia? No właśnie, kolejny raz nikt do nich nie wychodzi, a problemy pozostają.
No, niepełnosprawni są ignorowani już od wielu lat przez Prawo i Sprawiedliwość. I Prawo i Sprawiedliwość ma tylko jeden sposób na niepełnosprawnych: podzielić to środowisko, wyciągnąć tych, którzy chcą z nimi współpracować i potem ogłosić sukces. Ale niestety dzisiaj niepełnosprawni są najbardziej dyskryminowaną grupą w Polsce. Pieniądze są na wszystko. Na fundacje, instytuty, stowarzyszenia, które wspierają PiS, a na niepełnosprawnych nie ma.
Dzięki, miłego dnia, do pieniądze.
My dzisiaj walczymy o godne życie naszych niepełnosprawnych dorosłych już dzieci. My walczymy o to, żeby renta socjalna, która dzisiaj wynosi 1445 zł, była przynajmniej najniższą krajową. To jest takie zapewnienie minimum socjalne. I od razu może powiem, że to, co proponuje rząd obecnie, czyli świadczenie wspierające, te osoby, które tutaj są i setki osób w Polsce z tego świadczenia nie skorzystają, z tego względu, że ich rodzice dalej pozostaną na świadczeniu pielęgnacyjnym. Tak? Nie oddadzą państwu 2,5 tysiąca złotych i nie pójdą do pracy, bo tutaj jest opieka po prostu całodobowa. Ci znieczulicy, totalnego obojętności, no naprawdę braku człowieczeństwa.
Pani poseł, proste pytanie. Tutaj pan ma karteczkę, wydruk z banku. 275 zł ma starczyć tym ludziom na godne życie. To jest absurd.
Prawo i Sprawiedliwość przez ostatnie 7 lat nie zrobiło nic, żeby zapewnić osobom z niepełnosprawnościami godne życie. Dzisiaj próbują to załatwić nie tylko jedną ustawą, ale przede wszystkim to, co jest najsmutniejsze, to próbują skłócić ze sobą środowisko osób z niepełnosprawnościami. Jako parlamentarzyści mamy świadomość, że te grupy mają różne potrzeby, ale należałoby dzisiaj proponować takie rozwiązania, które zaspokoją potrzeby wszystkich, ale które przede wszystkim zaspokoją potrzeby tych najbardziej potrzebujących, którzy, nie chciałabym używać tego słowa, ale muszę, żebrzą dzisiaj o to, żeby móc godnie żyć.